Co to będzie, co to będzie? Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Oto dwa maluszki, które przyjechały ze mną z Holandii, słuchajcie. Tak, tak, widzicie, to baranki, Teddy baranki. Ciekawa jestem, co myślicie na ten temat. Te disie jeszcze nie mają imion, więc możecie nam pomóc wybrać, pisząc w komentarzu. Jest tutaj dziewczynka, ta taka bardzo spokojniutka i chłopczyk. Jeśli wam się podobają, dawajcie łapeczkę w górę, komentujcie, piszcie właśnie w komentarzu imiona, jeżeli macie jakieś imiona specjalnie dla tych właśnie dwóch króliczków. Weźmiemy wasze propozycje pod uwagę. Bardzo, bardzo jestem ciekawa, co tam wymyślicie dla takich tedisiów. Zobaczcie jeszcze raz, słodziaki, dwa. One się razem łączą, kochają się już od dawna. <laughs> Młody jest zakochany w tej pannicy. Całą podróż przebył właśnie z nią. <laughs> No i chyba już się zakochał. Jeszcze raz serdecznie Was zapraszam do tego, abyście pisali w komentarzach jakieś propozycje imion, pisali, co myślicie o takich króliczkach. Jestem ciekawa waszego zdania. Też właśnie dla Was specjalnie kręcę ten filmik, bo chciałam się taką nowiną z Wami podzielić, abyście byli na bieżąco, subskrybujcie nasz kanał. Wtedy będziecie, jak tam ten dzwoneczek naciśniecie, będziecie otrzymywać powiadomienia z naszego kanału. Ja dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia. Pa, cześć!